Na mocy uchwały numer dwanaście przez sto dwadzieścia przez dwa tysiące dwadzieścia pięć Rady Miasta Sandomierza z dnia dwudziestego szóstego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku nadaje się świętej pamięci ojcu Tytusowi Piłatowi tytuł honorowego obywatela miasta Sandomierza w uznaniu szczególnych zasług dla miasta za wieloletnią posługę duszpasterską, troskę o rozwój życia duchowego mieszkańców, a także budowanie wspólnoty opartej na wartościach dialogu, życzliwości i wzajemnego wsparcia, będących trwałym wkładem w duchowy i społeczny rozwój Sandomierza.
Odczytał burmistrz Paweł Niedźwiedź akt nadania pośmiertnie tytułu honorowego obywatela miasta Sandomierza ojcu Tytusowi Piłatowi. Dokument z rąk burmistrza i przewodniczącego Rady Miejskiej Andrzeja Wołęskiego odebrała mama dominikanina Alicja Piłat podczas sobotniej mszy świętej odprawionej w kościele świętego Jakuba w Sandomierzu.
Kochał Sandomierzan, kochał Sandomierz i myślę, że ta jego miłość krąży tu, bo przecież on gdziekolwiek jest, modli się za nas i modli się za Sandomierz i wszystkich jego mieszkańców.
Jest pani dumna ze swojego syna?
Czy to jest duma? Na pewno w pewnym sensie tak, ale nade wszystko wdzięczność Bogu, że go przez te niespełna pięćdziesiąt pięć lat miałam i że się ludziom przydał. I to mnie cieszy, że w jakimś sensie zostaje w Sandomierzu na zawsze.
W laudacji do najwyższego wyróżnienia, jakie nadaje samorząd Królewskiego Miasta, ojciec Łukasz Wiśniewski, prowincjał polskich Dominikanów, wskazał najważniejsze cechy ojca Tytusa.
Tytus był osobą o niezmiernej prostocie. Być może żyjemy w czasach, kiedy męczy nas zakładanie masek czy odgrywanie pewnych ról. Tytus taki nie był. Tytus był przezroczysty. Był człowiekiem niezmiernej prostoty. To jest pierwsza cecha, za którą jestem mu wdzięczny.
Druga cecha. Tytus bardzo partnersko przyjmował każdą osobę, która do niego przychodziła. Tytus nie osądzał, ale słuchał. Każdy miał do niego dostęp. Jego otwarte serce, jego otwarte ramiona to było jego otwarte serce. Każdy przy Tytusie czuł się ważny, czuł się wysłuchany. I trzecia, i trzecia cecha. Zdajemy sobie sprawę, że Tytus zmagał się z różnymi słabościami i ograniczeniami zdrowotnymi różnego rodzaju. Pozostaje dla nas przykładem, w jaki sposób, niosąc swoje ograniczenia, można przeżywać życie twórczo i w jaki sposób poprzez swoje ograniczenia można służyć innym.
Po nabożeństwie, przed wejściem na teren klasztoru Dominikanów, gdzie zakonnik przez ponad dwie dekady pełnił posługę duszpasterską, odsłonięto poświęconą mu ławeczkę. Uroczystość była też okazją do refleksji i wspomnień o świętej pamięci ojcu Tytusie.
I dzisiaj jest szczególny dzień dla nas wszystkich, którzy mieli wielką przyjemność i wielki zaszczyt poznać ojca Tytusa Piłata, bo dzisiaj obchodzimy dwudziestą ósmą rocznicę nadania mu święceń kapłańskich. dwadzieścia osiem, dwadzieścia osiem lat temu w kościele w Krakowie z rąk kardynała Nycza odebrał święcenia kapłańskie. Nie znałem zbyt dobrze ojca Tytusa. Kilka razy rozmawialiśmy, kilka razy wysłuchał mojej spowiedzi, ale pamiętam, kiedy pierwszy raz przyszedłem tutaj na mszę. Tą słynną mszę od szesnastej dla turystów. Mszę, która wypełniała tą świątynię do ostatniego wolnego miejsca. I pamiętam te kazania, zawsze kilkuzdaniowe. Te kazania, po których nie można się było otrząsnąć, które zawsze zostawały w naszym sercu. I pamiętam te demolki ołtarza, te msze dla dzieci o czternastej, kiedy nasz ojciec Tytus, już mocno schorowany, z chorym biodrem, biegał po tej świątyni z chmarą dzieciaków wywieszonych jego habitem.
Znałam ojca Tytusa, nawet kiedyś był u mnie na Wigilii, także to było takie bardzo miłe. Pamiętam, dostaliśmy wtedy od niego prezent, to już nie pamiętam co, bo wtedy jeszcze dzieci były małe, natomiast ode mnie dostał Nowy Testament w takich małych książeczkach i powiedział, że to jest najpiękniejszy prezent, jaki mógł dostać.
Jakim był ojcem zakonnym?
Jak go pani wspomina?
Przede wszystkim bardzo pogodny i pamiętam jego dziewiętnastki dla młodzieży. To były takie niesamowite msze, gdzie on przyciągał naprawdę tłumy młodych ludzi. Pamiętam, kiedy opiekował się osobami wykluczonymi społecznie, szczególnie młodzieżą. I pamiętam go jako bardzo pogodnego człowieka, który potrafił swoimi kazaniami naprawdę wyciągnąć z ludzi to, co jest najlepsze. Tylko to chciałam powiedzieć na koniec, że po prostu był człowiekiem, a być człowiekiem to jest ogromne wyzwanie.
Ja go znam od początku. Pierwsze msze, kiedy Dominikanie wrócili do Sandomierza, zawsze ojcowie tu razem z ojcem Andrzejem Konopką wychodzili, z wszystkimi rozmawiali, zawsze uśmiechnięci. Zawsze można było o wszystkim porozmawiać. Te otwarte ręce jego, jak mówił Pan z wami, był wysoki <laughs> i te ręce po prostu przyciągały ludzi. Mój syn młodszy był w duszpasterstwie. Ja byłam kilka razy, chodziła pielgrzymka w dalszym ciągu z Krakowa do Częstochowy, dominikańska. Była to grupa J T S, czyli Jarosław Tarnobrzeg Sandomierz. I ojciec Tytus z nami szedł, śpiewał rockowe piosenki <laughs> i te religijne piosenki na taką rockową nutę. I tak zapamiętałam go bardzo dobrze. Był dla mnie, powiedzmy, bratem bardziej niż ojcem. Mojemu synowi starszemu udzielał ślubu.
W tym wyjątkowym wydarzeniu uczestniczyli także starostowie sandomierscy Marcin Piwnik i Grażyna Szklarska, mieszkańcy Sandomierza, wierni z parafii, w których posługiwał dominikanin. Jerzy Strzyż, S T V Info.